I get a kick from going out when you don't want me to. Knowing you're at home, I'm mad. I know I shouldn't feel like that. I do it, you do it, we do it all the time. Pushing the buttons until we both lose our mind. Why can't we let ourselves play it safe just for a while? 'Cause baby, I know it, you know it, we know it. Deep inside, we too addicted to friction to change our mind. We so in love.
Kurczę, jaki blask tutaj bije z mojego talerza. O. <laughs> Witam Was, moi drodzy, w kolejnym filmie na moim kanale. Myślałam, że dzisiaj będzie szarówa. Eee, tak się rano zapowiadało, a dnia poprzedniego była taka szarówa, tak było tak mgliście, że aż po prostu chciało się przespać cały dzień, nie?
Mhm.
Tak było. Ale dzisiaj przepiękne słońce i postanowiłam, wezmę aparat i zacznę nagrywać vloga. Odkryłam, to jest tak wielkie odkrycie, słuchajcie, wielkie odkrycie. Czy jesteście gotowi na to odkrycie? Że jak posprząta się całą kuchnię wieczorem, to rano się zaczyna dzień zupełnie z inną energią. Tak, że ja na to wpadłam. Nie no, oczywiście wiedziałam o tym y, już dawno, ale nie, raczej ciężko było mi tak ogarnąć kuchnię i bardzo często mm, nie umiałam sprzątać na bieżąco po sobie, przez co doprowadzałam kuchnię do takiego stanu, że w imię ojca i syna. Co? Nie wiem, jak to się działo do tej pory, że ja nie gotując w kuchni, robiłam w niej bałagan. Nie, w sensie sam się robił bałagan. Jakim cudem? Więc sprzątanie na bieżąco ma sens. Teraz nawet po śniadaniu będzie mi dużo łatwiej posprzątać, bo tego nie ma tak bardzo dużo. Yy, ale wiem, że z doświadczenia, że u mnie to wygląda tak, że niestety ja na tych dobrych falach płynę jakiś czas, a później znowu coś mi się jakby noga powinie i znowu wracam do tego samego schematu, czyli się zagrzebię ze wszystkim i nie mogę sobie dać rady. No miejmy nadzieję chociaż, że, <clears throat> że ta kuchnia, że z kuchnią mi się uda to jakoś tak ogarnąć. Zobaczymy. Uczę się tego cały czas. dwadzieścia osiem lat, słuchajcie, a ja, ale ja cały czas uczę się tego, jak się w kuchni nie, yy, nie zagrzebać z robotą. Gloria trzeci tydzień już ciągnie w domu. Już jest, już jest naprawdę dobrze. Zrobiłam ostatnio syrop z cebuli i proszę bardzo. Dobra, czyli co? Jak, jak ja wypiję, to ty też? Tak? Tak? Dobra. I ten, ta, ten przepis Thermomixa na syrop z cebuli jest taki, no, czuć mocno tę cebulę, jest taki ostrawy. Ostrawy, ostrawy jest. I ogólnie nie jest zły, naprawdę nie jest zły. Wojtek biedny musi przepijać, bo nie jest w stanie tak sam, sam, sam. Proszę bardzo, patrz jaka łyżka wielka.
Nie.
Czekaj, to dam mniej. Tyle. No ja miałam. Ekstra. No i co? Nie jest chyba źle, co?
Da, da, da.
Dzia, dzia, dzia.
It show ain't love, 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 love that makes us do all the stupid shit that we do. All of the stupid shit that we do. No, it ain't love, love, love.
Gloria dała mi wyzwanie, ponieważ yy, wyjęła takie puzzle, proszę bardzo, dwieście czterdzieści elementów. Takie malusie puzelki. I powiedziała, żebyśmy je ułożyły. Dla mnie to nie będzie takie proste, bo o ile yy, Wojtek jest, uwielbia po prostu puzzle i dla niego podejrzewam, że te to byłaby łatwizna, bo on układał naprawdę przeogromne puzzle nieraz. E, to, no to dla mnie, no ja puzzlowa nigdy nie byłam, e, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie w sumie. Gloria mnie tak zaintrygowała tematem. Co? <laughs> Chillujesz? Więc mamy piknik po prostu przy kawce i przy babeczkach. Piekłyśmy wczoraj wieczorem e, muffinki marchewkowe. Na drugi dzień są lepsze, mm, ale jeszcze lepsze są muffinki bananowe, bo robiłyśmy jeszcze wcześniej przed tymi e, po prostu mm, przepis na ciasto, na chlebek bananowy. No i właśnie yy, w formie, w formie muffinek i wyszło to rewelacyjne wtedy, nie? Te bananowe. Pyszne były. Ale musimy kupić, Gloria, wiesz co? Taką foremkę do muffinek, bo ja robiłam w samych, yy, w sensie robiliśmy w samych tych papilotkach takich, no i wiadomo, one się rozjeżdżają. Musi być jakieś podtrzymanie tego, żeby nam fajnie wyrosły do góry. Ale smak jest pyszny, co?
Tak.
Tak. Dobra, to układamy te puzzle. Zobaczymy, ile nam zejdzie z tym. Chyba do, chyba do nocy. <laughs> Co?
Co?
Chyba do nocy nam z tym zejdzie. Zobacz, jakie te puzzle są malutkie. Jak ich dużo jest.
Ja.
Jak my to zrobimy, Gloria? No to już jest dla mnie zbyt wiele na przykład. No, ale jakoś pójdzie, co? Nie. <laughs> Ja przy niej wymiękam, naprawdę. Zaczęłyśmy sobie układać kolorystycznie puzzle. Wojtek też e, zawsze tak robi, z tego co pamiętam. No i proszę, tutaj dziewczyna idzie jak burza. Ja. <laughs> Gloria, co tu się dzieje, co? Może ja cię zostawię z tymi puzzlami? Jezu.
Nie zostaw.
<laughs> Nie? Nie, no żartowałam. Razem robimy. Tylko po prostu jak ja widzę, jak ty idziesz z tymi puzzlami, to jestem w szoku. <laughs> Układałaś z tatą już kiedyś te puzzle?
Tak.
Mhm. <laughs> Dobra, ja się tutaj zajmę lepiej segregowaniem kolorów, bo to mi najlepiej wychodzi, proszę bardzo. Pozbierała wszystkie te bibułki, papilotki po babeczkach i zaniosła je do kosza. Boże, to jest taki piękny wiek. Ja ostatnio mówię do niej: Gloria, proszę cię, ty weź już nie, nie dorastaj. Zostań taka malutka, jak jesteś teraz.
No, te, ten wiek około trzy lata jest yy, trudny, <laughs> no bo te bunty i w ogóle, ale, ale jest też taki piękny, naprawdę. Dalusia kocha Glorusię całym serduszkiem. Calutkim serduszkiem kocha. Tak? No? Gdzie ta Glorusia jest? Gdzie Glorusia się podziała? Gdzie ona się schowała? Gdzie? Wołaj ją. No wołaj ją, jak ona tak może się chować? Co? Trzeba ją zawołać, bo ona nie będzie wiedziała, że ty chcesz się z nią bawić.
Ale ona nie umie się bawić.
No jeszcze nie umie. Tak się bawimy na żarty. Nie? No. Wiesz, dla niej zabawą może być nawet to, że ty y, coś do niej mówisz. To też jest taka zabawa, wiesz? Ona nie umie odpowiadać, nie rozumie, co mówisz, ale to czuje tak, jakby się bawiła z tobą, wiesz? No. No. No to gdzie ta Glorusia jest? Widziałaś gdzieś ją? Widziałaś ją gdzieś?
Tup jak ogromny słoń. Tup, tup, tup. I skacz jak żabka. Hop, hop, hop. Jak mała małpka.
Tup jak ogromny słoń, tup, tup, tup. I skacz jak żabka, hop, hop, hop. Jak mała małpka, huśtaj się. Na ślady ładnie zwierzątka te. Wszystkie się poprzewracamy w tym domu, nie? <laughs>
Wszystkie baby są, są przewracane.
Wszystkie baby, wszystkie, nie?
Wszystkie.
Jedna, druga, trzecia, tak?
I druga.
<laughs> Jedna, druga, trzecia. Wszystkie się przewracają.
I te.
No?
I te, które się teraz układają.
Tak? Ty też się przewrócisz? Tak? Ty się nie przewrócisz, bo ty już leżysz. <laughs> No. No tak. Słyszałaś, jak się śmieje? Ale śmieszne to jest, co? No. Jak ty się masz przewrócić, jak ty już leżysz? No i co? Co? No. A co robi Gloria? Co robi Gloria? Gdzie ona się podziała? Co? No. O, Gloria, słyszysz, woła cię ta siostra. Gloria, chodź tu do mnie. Tak? Wołasz siostrzyczkę swoją? Gdzie ona jest? Poszła sobie? Ona chyba koloruje teraz, wiesz? Tak? To Glosia, odezwij się do siostrzyczki, żeby wiedziała, że tu jesteś. Co? Nie.
No, ja teraz koloruję.
Gloria jest zajęta, teraz koloruje sobie, wiesz? No. A z mamą możesz porozmawiać? Co?
<laughs> Może być z mamą? Nie, wolisz z Glorią? Kolejny dzień i kontynuacja tego vloga. Zastanawiam się, czy ja jeszcze kiedyś będę potrafiła nagrywać jednodniowe vlogi. E, może jakbym e, wróciła do tych czasów, gdy byłam bezdzietną lambadziarą, <laughs> to wtedy tak, bo jakoś tak więcej czasu było na wszystko. A teraz myślę, że taka forma nawet tego dwudniowego vloga jest fajna, bo coś tam ponagrywam, pokażę się i ja się spełniam w swojej pasji, no i Wy też się cieszycie, bo macie filmy. Więc moi drodzy, witam Was w tłusty czwartek. Dzień się u mnie zaczął tak troszeczkę smutno, ponieważ mm, Pitbull ogłosił trasę koncertową w Polsce i dzisiaj rano y, czatowałam na bilety w przedsprzedaży i niestety nie udało się kupić. Nie udało się kupić, a potrzebuję kupić trzy bilety, więc jest to, jest to trochę trudna sprawa, bo jeszcze z jednym biletem pewnie jakoś by poszło. No chętnych na ten koncert jest bardzo dużo, bardzo dużo. W ogóle na samym początku była tylko data dwudziestego trzeciego czerwca, ale wskoczyła kolejna data, czyli dwudziestego czwartego czerwca, dwa dni, ale koniec końców wycofali się z tego drugiego dnia, nie mam pojęcia dlaczego, więc jest koncert tylko dwudziestego trzeciego czerwca. No i póki co w przedsprzedaży wszystkie bilety poszły, ale mam nadzieję, że uda mi się jeszcze jutro. Ja słucham Pitbulla od podstawówki, muszę iść na ten koncert, muszę, muszę, muszę jakoś to zaafirmować, nie wiem jak wymodlić, żeby się udało mi jutro kupić te bilety. No, przysięgam Wam, ja w podstawówce, jak słuchałam Pitbulla, mało kto ogarniał, kto to jest. W Google jak się wpisało Pitbull, to wyskakiwał pies. Dopiero wpisywałam Armando Perez i wtedy wyskakiwał Pitbull. Już dwa razy moje koncertowe serduszko zostało zranione. Nie pozwolę sobie na to kolejny raz. <laughs> Mówię dwa razy, ponieważ pierwsza sytuacja była wtedy, gdy udało mi się namówić Wojtka na koncert Enrique Iglesiasa. To byłby wtedy mój drugi koncert Enrique. Kupiliśmy bilety i okazało się niestety ze względu na COVID, że koncert był przekładany jakieś dwa razy. No i już niestety nie udało mi się y, finalnie na ten koncert y, się udać, no bo już byłam w ciąży y, chyba zaawansowanej, nie pamiętam jak to dokładnie było, no ale po prostu nie mogłam sobie pozwolić na takie wydarzenie, gdzie jest tak głośno. A druga sytuacja była wtedy, gdy Daddy Yankee miał mieć koncert w Polsce, ale niestety nie miałam z kim iść. I nie wpadłam wtedy na genialny pomysł, żeby po prostu zapłacić mojemu bratu za bilet. Wtedy na pewno by ze mną poszedł. No i niestety musiałam odpuścić ten koncert, a do dzisiaj mam gula, bo Daddy Yankee już nie koncertuje niestety. Muszę jutro powalczyć o te bilety, ale też nie jest to zależne ode mnie, więc pozostaje mi tylko się modlić. <laughs> Dzisiaj robiłam to na dwóch kontach i na jednym koncie była, było w kolejce sześćdziesiąt tysięcy osób, a na drugim koncie w kolejce było jakieś osiemnaście tysięcy osób. Patrzcie, kto tu do mnie idzie. <laughs>
Jezus, byłyby mi wyleciały.
Ja pierniczę.
Byłyby mi wyleciały.
Ej nie, ale powiem Ci, kartonik masz piękny, naprawdę.
No, tak, ale fajnie, że tak pakują, a nie pakują w jakąś taką siatę, gdzie się wszystko, wiesz. Proszę bardzo.
I to wszystko dla mnie? Ja pierniczę.
No nie bądź taka zachłanna.
Nie no nie, nie zjem tyle.
Proszę.
Ja. Wow. Ej, ale to co to, jak, prawie jak Dzień Kobiet, a nie tłusty czwartek, nie?
No, prawie.
Ja, dzięki, to już biorę, już biorę.
Bo to jest babski ząbek, przecież nie wierzę.
You claim you don't mind it if I'm dancing with a stranger. So I do it to get on your nerves. 'Cause I know that you really hurt. So tell me, is it love, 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 love when you're provoking jealousy? Like
Gloria jest w tym momencie u moich rodziców. Dalia na drzemce. Mogłabym zrobić mnóstwo bardzo produktywnych rzeczy, więc postanowiłam jeść pączki. Jakże produ- produktywna rzecz. Mm, zjadłam przed chwilą z bitą śmietaną. Teraz jem z jakimś nadzieniem. Nie wiem, co to jest róża? Róża. Piję kawkę. Tak też trzeba. A później będę narzekać, że mi tak gdzieś uciekło i nic nie zrobiłam. Klasyk. Dobra, ileż można o pączkach? Pogadajmy o perfumach, tym bardziej, że zbliża się już wielkimi krokami Dzień Kobiet. I to jest informacja nie tylko dla mężczyzn, bo zauważyłam, że jak kiedyś było tak, że to faceci w ten Dzień Kobiet latali za kwiatkami, za czekoladkami, to w ostatnich latach wygląda to w ten sposób, że to kobiety też tak w tym dniu stawiają na siebie, robią dla siebie coś miłego, robią dla siebie jakieś prezenty, czy to jakieś wizyty u kosmetyczki, widzę też wysyp konkursów na Instagramie. No więc też warto faktycznie, jako że to jest nasze święto, postawić w tym miejscu siebie na pierwszym miejscu i zrobić sobie przyjemność. A jaka jest przyjemność w tym, żeby wydać kupę kasy na piękne, ale drogie perfumy, których nie będziemy używać na co dzień, tylko na specjalne okazje, no bo wiadomo, na co dzień jest żal. A jednak Dzień Kobiet powinien być nie tylko ósmego marca, ale też na co dzień. Na co dzień powinnyśmy tak zadbać o siebie, poczuć się wyjątkowo. Więc tutaj z pomocą przychodzi nam marka Made in Lab, czyli są to inspiracje perfum znanych marek, gdzie tutaj przeogromna jest przepaść cenowa pomiędzy yy, taką inspiracją a oryginalnym zapachem. Ja tutaj mam na przykład zapach, który w ostatnim czasie katuję codziennie, czyli jest to numerek sto siedemdziesiąt cztery Calvin Klein Obsession Night. Jest to taki zapach, który wydawałby się właśnie, jak sama nazwa mówi, że jest zapachem na wieczór, na wyjątkowe okazje, na randkę. Natomiast jeżeli lubicie bardziej wyraziste zapachy, e, chociaż to nie jest taki, wiecie, mocny zapach, e, który typowo kojarzy się wieczorowo. Ja bym powiedziała, że na co dzień również, właśnie dla osób, które lubią coś takiego bardziej zdecydowanego, bo tutaj jest jednak mocno wyczuwalna taka słodka nuta, ale nie jest to mdły zapach. To jest zapach, to są nuty orientalne. Ja kiedyś bałam się orientalnych zapachów i decydowałam się na takie cytrusowe, kwiatowe, coś bezpieczniejszego. Ale dzięki temu, że Zapachy Made in Lab po prostu wypadają fajnie cenowo, to możemy sobie pozwolić na szaleństwo i potestować różne zapachy. I ja tak właśnie mam. I jak mi się zmienia gust, po prostu latam sobie po różnych flakonikach i zmieniam sobie w zależności, w zależności od tego, co mi się aktualnie podoba. No i tak jak wspomniałam, teraz katuję Obsession Night. Uwielbiam ten zapach, bo tutaj mamy nuty takie jak jaśmin, frezja, mamy bergamotkę, więc właśnie są te cytrusy, są moje ulubione kwiaty. Ten zapach jest naprawdę piękny. Myślę, że w większości podpasuje do gustu. Jak będziecie słyszeć jakieś dźwięki w tle, to dołączyła do nas Dalia. Chyba stwierdziła, że też chce posłuchać trochę o perfumach, więc Dalia słucha i Wy też słuchajcie. Dla marki Made in Lab najważniejsze jest to, co znajduje się w środku, czyli zapach. Więcej zapachu, mniej marketingu. Nie płacicie tutaj kilkaset złotych za właśnie marketing, za logo czy za fikuśne opakowanie, a kilkadziesiąt złotych za taki prosty, elegancki flakonik, który wpasuje się w każde wnętrze z tym, co najważniejsze, z tym właśnie zapachem w środku, którego nie będziecie żałować sobie na co dzień. A wracając do Dnia Kobiet, dziewczyny, warto zrobić dla siebie coś miłego, żeby poczuć się wyjątkowo, nie tylko ósmego marca, ale też na co dzień. Tym bardziej, że na stronie Made in Lab jest aktualnie promocja minus trzydzieści procent na wszystkie zapachy o pojemności stu mililitrów. Dodatkowo, gdy wybierzecie dostawę z D P D Pickup, płacicie za wysyłkę tylko dwa złote. I macie też elastyczną możliwość odbioru swojej paczki, ponieważ możecie odebrać ją w Żabce albo na przykład w automacie paczkowym D P D. Zajrzyjcie do opisu pod filmem, klik... Oho, to jest chyba ta... To jest chyba ta ekscytacja, co? Proszę bardzo, Dalia też zachęca. Zajrzyjcie do opisu pod filmem, tam jest link, także w niego klikajcie. Zachęcam Was do eksperymentowania, do wybrania zapachu idealnego na sie-, dla siebie. Nie tylko na wyjątkowe okazje, ale także na co dzień. A ja wracam do pączków. Nasiedziałyśmy się z Dalią w domu, więc jedziemy teraz do moich rodziców na pączki. I może uda się Glorię w końcu ściągnąć do domu.
Do it, you do it, we do it all the time. Pushing the buttons until we both lose our mind. Why can't we let ourselves play it safe just for a while? Just for a while. 'Cause baby, I know it, you know it, we know it. Deep inside, we need help with these bad habits and foolish pride. We so in love, but babe, it's not enough to survive.
Pamiętasz, jak kiedyś?
Ale te mi się zrobiły w ogóle za twarde te chrusty.
Za twarde. Żartujesz sobie? Bardzo dobre są właśnie. Nie są twarde, są takie fajne, chrupkie. Mm. Ale mamo, wiesz co? Pamiętasz, jak kiedyś, um, jak kiedyś Dawid z Tomkiem? Nie, to Dawid był. Zrobił ci niespodziankę?
Tak. No.
Mój brat kiedyś zrobił mamie taką niespodziankę, że ze swoim kolegą, tak? Po szkole, to był Dzień Matki?
Tak.
Zrobili chrusty. Zrobili chrusty. I mama się tak śmiała, bo chrusty były bardzo dobre, tylko było bardzo grube ciasto, nie?
Mhm.
Ale fajna intencja. Dawid wtedy bardzo lubił tak kucharzyć coś tam.
No, tak, tak.
Możesz ty się na nim huśtać.
Myślisz, że, ja, nie, ja, że się ten konik nie złamie?
Nie, spróbuj. Spróbuj. Jak, jak się nie nauczysz, to ja ci się pomogę.
O, chodź tu, moja kochana. Mm.
I będziemy się zjeżdżać i się bawić, okej?
Mhm. Kocham cię. Jeszcze raz powiedziała? Mm. Na koniku na biegunach. Jak nie będę miała, to mnie nauczysz, tak? Mój kocham. Dobra, to ja przekonałaś mnie, idę. Jeszcze to zostało. Czy ja zjadłam cały talerz chrustów? Być może. Ale żeby zachować balans, słuchajcie, jest, jest sok świeżo wyciskany. Tato, ty wyciskałeś, podejrzewam, prawda? Ty wyciskałeś? <laughs> No a kto? Jest sok świeżo wyciskany, mamy tutaj burak, marchew oraz jabłko. Wasze zdrowie. Mm. Kocham takie soczki. No a z tym, z tymi chrustami, no, no po prostu ja uwielbiam chrusty mojej mamy. Uważam, że są najlepsze na świecie. Są takie cieniutkie, chrupiące. Nie mogłam się powstrzymać. W domu nie masz?
To jest, to jest twoje.
No nie mam kluczy do domu.
To jest twoje. No, klęks na kolankach i zjedz.
Nie wziąłem ci kluczy.
Jawol, jawol, jawolowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty. Tysiąc koni przepuszczamy, a jednego zatrzymamy.
Brawo! Wybiła dwudziesta trzecia, zrobiłam sobie kawę i zasiadam do montażu vloga. Niestety tak późno, ponieważ Gloria, która zawsze chodzi spać między dziewiętnastą a dwudziestą, czasami ma takie dni, na przykład dzisiaj, kiedy ja <laughs> mam coś do zrobienia, to ona wtedy idzie spać na przykład o dwudziestej drugiej. I tak właśnie było dzisiaj. Dopiero o dwudziestej drugiej udało mi się uspać, więc czeka mnie długa, długi, długa noc. No to już nawet, nawet nie jest wieczór, tylko noc. No i ogólnie też tak stresuję się tym, że jutro rano mam ostatnią szansę na to, żeby kupić bilety. No a to nie zależne ode mnie, bo tak jak Wam wspominałam, dużo osób jest chętnych na ten koncert. Ja już po prostu z nerwów, to już mogliście widzieć, jeszcze wczoraj miałam paznokcie żelowe, ale z tych nerwów po prostu zębami wszystko poodrywałam. Nie róbcie tego w domu, tak się nie robi. Jak mnie jakaś stylistka paznokci teraz ogląda, to pewnie łapie się za głowę. No, ale strasznie chciałabym iść na ten koncert, naprawdę. No niestety czarno to widzę, dam Wam update <laughs> jak coś. Yy, ale chcę to przyciągać myślami do siebie, a żeby jeszcze mocniej to przyciągnąć, to wyjęłam starą jak świat płytę, którą zrobiła mi moja koleżanka na Mikołajki. Popatrzcie.
E, płyta Pitbulla. Ja byłam właśnie w podstawówce tak zajarana Pitbullem, że na mikołajkowy prezent w paczce dostałam od koleżanki własnoręcznie zrobioną płytę Pitbulla. To była czwarta, piąta albo szósta klasa podstawówki, więc ja muszę iść na ten koncert, naprawdę, Boże, muszę, ale z drugiej strony będzie mi tak smutno, jak się nie uda. Dobra, już nie będę Was męczyć tym koncertem. Jeżeli ktoś z Was idzie, udało się kupić bilet, dajcie znać w komentarzu. Ja nie jestem typem zazdrosnego człowieka, wręcz będę się bardzo cieszyć Waszym szczęściem, jeżeli Wam się udało. No i co? I, i dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!